No, Fizz Lich Bane'em ja mam. Dawaj.
Go to the kitchen!
Chciałem w ścianę go jebnąć. Skoczyło.
Siema mordy, z tej strony Norek Stulpysk.
Sorry, to nie było specjalnie akurat.
Jasne, Zalech.
No.
Jo.
Na dół brązach, z Dregiem na konfie tam sobie siedzi.
Cześć.
Dzisiaj po prostu, wiecie, walić metę oficjalnie. Ja nie lubię, ja się po prostu już nudzę, grając na tym Master Tierze, cały czas te same czempy, cały czas te same, wiecie, AD carry, support i tak dalej. Ja z Zalechem na bota idę, Alistar plus Singed, to działa, tak myślę. <laughs> Zobaczymy, czy będzie działać. <clears throat> No i to cóż, no mamy tonę ceseków. Myślę, że late jest nasz.
Vayne nie ma życia.
<laughs> Vayne, no mam nadzieję. Możemy się stary flashować na pierwszym, robimy tak? Wiem, ja zrobię flash E, a ty przerzucisz pod tureta.
Opa akcja. Opa akcja. Dobra, to na speeda brać? Czy AP? Dobra, jebimy AP, dawaj.
AP? Ale to Doran's Ring w sensie?
Power.
Dobra. Chociaż czekaj, ja bym flaszkę może wziął. A nie.
Weź flaszkę, o ty weź flaszkę.
Dobra.
No będziesz podchodził tam, tamto.
Nie, walić manę. Dobra. Show me your magic <laughs> Singed. I will show you.
Nie na... No ale oni pójdą za nami, nie, to chujowa, my to robimy dwójkowe akcje.
No.
A nie chcemy żadnych piątkowych akcji.
Dokładnie. I mi FPS-y spadły do 67. Invade.
No.
Co za klucha. No Master to bardzo chce robić, widzę Invade'a. Wziąć pierwszy przerzut?
Nie wiem. Patrz ty.
Dawaj go! O kurde. Dobra, cofnij się. <laughs>
Ale patrz, skurwysynek szybko to podleśli.
O, dobrze, Master Awczy. Jedyny silver w tym teamie.
O, jest wart.
Gdzie?
Tu.
Uuu.
O, tu.
Zdążysz przyjść?
Ustawili oni. Nie.
Kurde. Ten bro ma 18 AP. Auć. Zatańczmy sobie. <laughs>
Jebku.
Co za głupi kloc. No tak, cofnij się. O Jezu, on się jeszcze wrócił. Nie, błagam, błagam, co za debil. Co za debil. To debil.
Też.
Wytyfy. <laughs> No dobra. Oni teraz będą w tyle, myślę.
My też, bo nie mamy mastera.
Kurde, no my nie mamy...
Master wrócił.
<sighs> Ej, czekaj, oni chyba coś zużyli na tym bocie. Egzosta nie mają. Dobrze.
Jak dla mnie to dajmy im pusznąć.
Ale
Kto bierze w ogóle creepy?
nie wiem, wiesz jak chcesz.
To będzie cięższe niż myślałem. Znaczy, tak myślę. Na początku przynajmniej, później będzie śmiesznie.
Ja wezmę tego.
Dobra. <laughs> Uwaga, zobaczmy, ile ma Alisa creepów 0.
Jakoś...
Ojej, co się stało? Halo?
Ani stary jakoś się chujowo bierze creepy.
Oni w dżunglę mają? Tension. O kurde. LOL! What the fuck was that? <laughs> Baited! Dobra, spoko. To łatwo. Teraz niech nas puszczą. Ja zrobię flash E, nie?
Nie, wystarczy, że bez flasha, tylko żeby ja miał drugi level, żebym mógł wpierdolić górę.
Tak.
Nie se puszują.
Że my dipsów teraz nie mamy, nie? Ogólnie, weź, wiesz. O kurde.
Biorę tam i... No jeszcze się pierdolę.
O Jezu! Dobra, na razie będzie ciężko. <laughs> Ale spoko, to jest worth it wszystkiego. Zobaczycie. Będzie dobrze.
Będzie.
Lasituj!
Jak to?
To, tep, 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 tep. Jak zrobisz flash i Q, to ja polecę za tobą.
Czy nie, creepy. Będzie mniej creepów, to jak...
Kurde, bierzemy cały czas te same. <laughs> Próbujemy. Bum. Bum, uderz. Dobrze. <laughs> O, leci master, dawaj. <laughs> O Jezu. Dobrze, master.
Ku. No! Dobrze! Dobrze, drużyno!
Nie, ja umrę. Executed! Worth it! <laughs> O Boże, co ja mam brać pierwszy? Jezus Maria.
Nie wiem, ty.
Tankowo to trzeba się troszeczkę zrobić, stary. To będzie ciężkie na razie.
Ja robię 3%.
<laughs> Ej, ty, właśnie, dobre to jest. Na ile mnie będzie stać do ranów? Na 2.
To dawaj, ty. Będziesz miał 3000 HP. No nie, no się sobie.
3000 HP, what the fuck?
Powiedziałem 1000.
Okej. <laughs> Dobra, także pierwsza akcja, proszę państwa, udana.
Wie.
Jak nic. <laughs> Oni w ogóle nie mają Nidali. Nidali jawczy, także na razie jest okej. Tylko szósty, stary, i to będzie jechanka.
I że 8 mam koła.
Siemanko, siemanko. Mamy prawie No, o Jezu, to będzie taki kosianko.
Ja muszę Shina złożyć liczbę i na szybko.
Nie mam flesza teraz.
Że 8 mam.
Masz flesza? Nie masz flesza.
Nick. Nie no.
Nick.
Combo!
Dawaj.
Mam ją.
Widzę.
I co za exhaust? Co to za... Tego też można bić. Tego też można. Dobrze. Czekaj, czekaj, dawaj, dawaj, dawaj.
Wyjebał z byka. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde.
Dawaj.
<laughs> Aj.
Dobra, i spierdalaj ty. Idź stąd, kurwa, śmieciu.
O to za kupa. <laughs> On ma chyba cukrzycę ramion. <laughs>
Chyba tak, ty.
Ej, może E będę maksował, stary, żeby częściej mieć.
No, może.
To klepie. No dobra, wezmę Q. O! To będzie...
Furia.
Łezkę muszę kupić, ty.
Muszę się uchwycić za jajka.
Robisz?
No nie, jeszcze nie mam kompa.
Robisz to?
Nie mam kompa, czekaj, mam 5 sekund, nie.
Kurde. Okej.
4. Ja mi tu podeszło tak fuj blisko.
Dobrze? No, umieram, umieram, Andrzej! Co to za ryby? Błagam cię. W, o. Tak, leć za nim, dobrze. <laughs> O nie, nie, nie.
<laughs> Dobrze, Braum, jest worth it.
Sry. No nie wiem, czy wybaczyć, stary. Takie rzeczy to my nie wybaczamy, no. <laughs> Mordek report.
No.
Dobrze. O, morda chyba do nas schodzi, dobrze. Dobrze schodzisz, mordo.
Nie chcę go tutaj. Nie, on zszedł.
Oj, o Jezu.
Na dolne kraki.
Chyba na zawał.
O jest.
O jest, o jest. <laughs>
<laughs>
Dopiero teraz tak wybuchłeś. <laughs> Chyba.
Myślałem, że to tam... Patrzę na jego akcję, może coś tam jeszcze ugra, patrzę, nie, chuj. A co on powiedział? Zawał. <laughs> Dobre.
<laughs> O, i teraz zaczyna się faremka, no. O kurde, trochę kiepsko.
Ja też chcę farmić. Nie mam mnie od ciebie.
To bierę.
To wypierdalaj!
Nie używaj! <laughs> SS.
Fury byka, mam dużo many, bo sobie kupiłem fioletą tego kryształka.
Ja też. Nie, nie ma broma, dawaj.
Komu w wodę?
No, czemu Q nie zrobiłeś?
Bo nie miałem, kurwa.
O kurde.
Ej, trochę dostałem wcipsko.
On też, on też, on też. <laughs> Ty, jak on tu klepie! Dobrze, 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 lecimy dalej! Lecimy dalej, dawaj, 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 dawaj.
Proszę. Nie.
Nie! Co to?
Dobrze.
Morda? What the f... Morda? Halo? Dobrze!
Dobrze!
O mój Boże, jak to ugrali.
Ej, może Fizz.
<laughs> Właśnie wiem.
Aleks, zrobiliśmy w chuja.
Boże święty. Here you go.
O Boże.
Czekaj.
Co ty jego zjem, jak tu przyjdzie?
I jeszcze idzie.
Właśnie wiem. Podejdziesz tutaj. O nie, tu już jest Vayne.
Kadetem teraz.
<laughs> Cofnę się.
Krzysiu.
Się teleportnę, okej?
Dobra. Stawiam warda. To ja ją zbejtuję, ty. Czekaj, teleportuj się jeszcze.
Okej.
Patrz na to. Na bejt życia.
Tylko, że nie masz tam warda, gdzie, nie mam się gdzie tepnąć. Weź tu postaw, masz warda? Dobra, lecę od razu. Nie chcę mi się czekać.
Wychylać, stary.
Co?
Mogę wychylać.
<gasps> Zabrał mi wszystko! Ty kurwa!
Jeszcze raz.
<laughs> Where is our ADC? Who needs ADC? <laughs> Dawaj tutaj, podjeżdżamy. Dawaj, dawaj, ja tu lecę. Lecę.
Daj mi stanogować, ty.
Dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. Dobrze. O mój Boże.
Multa.
Dobrze.
O nie.
Tankujesz to? Tankujesz? Tankuj, tankuj, tankuj to!
Nie, już nie mam multa.
Śmieciu głupi. Dobra, zabij go. <laughs> A zabiłem!
Żyno.
<laughs> Boże, jaka to jest beka. Nie wierzę, co się dzieje.
Tankuj. Jakie tankuj, jak napadam.
<laughs>
Tam tankować, a ty się wpierdoliłeś tam. Mam multa, nie?
No bo jeszcze się go chciałem zabić, nie? Dobra, łatwo. Trzeba tutaj tipsy więcej. I took flash. Boże, chciałeś flasha plus TP iść? W ogóle mamy 3 TP-ki. Co to jest? No bo oni cały czas w czwórkę grają. Dawaj reda zrobimy.
Czekaj, bo trzeba mi 15... A, tego, golda.
No to sobie zrobię sam. Chociaż nie, to by się lepiej przyda. Czy bardziej w sensie.
No, czekaj.
Jak tam cesy. Dobrze, mam więcej niż Vayne. <clears throat> Co to jest? Unit user data.
Nie, to jest drop hack.
Co? Naprawdę?
No, drop hack. Tak. Tak gdzieś ktoś mi powiedział, nie? Tam jak grałem na platynie jeden, nie, to jacyś ludzie wypowiadali.
Wątpię.
I że to się wyświetla tylko jak ktoś kogoś wywala ciągle.
A nikogo nie wywala.
No, Nidali nie ma.
No, to niby tak. Po co te nerwy? Nie daj mi trochę. Ty kupo. Ty, ja mogę teraz sobie cały czas z maną latać.
Ja.
Chodź, tego reda zrobimy.
Jest. Patrz, chodź tu.
Ty, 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 ty. Jezu. Co on z nią zrobił?
Nie, wkurwiłem się. Chodź, pizdo. Powiedziałem, chodź tu.
Ja tam lecę, ja tam lecę.
Dobrze, idź, idź, idź po nią. Ja go zatrzymam.
Nie zdążę. Zdążę?
Dobra, jego.
Idę, ja idę po nią. Mam ją. <laughs>
Chodź tu, patrz, patrz, patrz go.
Idę. <laughs> Tylko że nie ma Fiza, trochę się cykam, że mnie zje. Turet na jedno dobicie. Turet, turet! To...
Fuck, creepy!
LOL!
Nie! Ej!
To twoja pasywka!
Tak!
What the fuck? <laughs>
Gra akcja, to była
O Jezu! Jak oni to zrobili? <laughs> Tak jak powiedziałem, na co komu AD carry? <laughs>
Na co komu dziś?
I lecimy stakować pasywkę naszej łezka. Chodź po Reda tego w końcu, bo ten master co się nie interesuje, nie lubi tego Reda chyba. No to pomożemy, weźmiemy, zaopiekujemy się.
No. Podpierdolimy.
No, tak też może. <laughs>
Po chamsku.
To jest bardzo kulturalnie, nie wiem, o co się chodzi. Dubi, dubi, duba. Dobrze. Dawaj dziada. Tu uważaj, bo ja mam dipsy coś już przestaje curować.
Chyba jakbym sobie... Już, już, już.
Dobrze. Lecimy na Mileckiego?
Idziemy. Mam Lichbane'a stary, więc jest owned. Sam Fizz Lichbane'em jak ja mam. Dawaj.
<laughs> Go to the kitchen! <laughs>
<laughs> Chciałem w ścianę go jebnąć. <laughs> Przeskoczyło tam.
Ja to daję na początek filmu. Dawaj go.
Ej! Idę, idę.
Dawaj go.
Pomogę ci, kolego! Ej!
<gasps>
Nie!
Tupi, tupi, tupa. Tu jest Vayne, halo.
Powstrzyma.
Tupi, tupi, tupa. Gdzie uciekasz? Łapcie!
Idę.
Dobra, mam go. <laughs> I pomóż mi. Give me.
Wezmę. Ale to ja biorę.
Ja biorę.
No, wieszaj.
Ja albo nikt.
Dobra.
I gdzie? Nie.
Redzik. Podaj na początek filmu.
To wezmę sobie chociaż tego. Może myślę, że moja pasywka zabierze, znaczy moje Q.
Że nie, no co to ja tam wiedziałem, nie?
I ten red. <laughs> Nie.
Tak.
Nie.
Pomogę ci. <laughs>
Ja tu już idę. Tubi, tubi, tuba.
Wypierdalać.
Tubi, tubi, tuba. Tubi, tubi, tuba. No pomóż mi.
Tak,
Ale głupi śmieć. No, kombo! Kombo! Ale kupa z ciebie. Jesteś krową, halo. Ale z ciebie szajze mizę. Ej, weź, 16 sekund, 16 sekund i ja się tepam.
no dobra, to trzymam ich.
16 sekund, ale bejtuj, bejtuj, śmiej się, śmiej się z nich. Śmiej się z nich. Śmiej się, dobrze. Dobrze idą. 4 sekundy. 3. O Jezu. O, lecę, ja tam lecę. O kurde, po co?
<laughs> Nie wiem.
Halo. <laughs> Gdzie jest akcja? No stepałem, no.
O Boże.
<laughs> Jaka beka.
Co ani. <laughs>
Jaka beka. Dobrze, master, bierz go tam, bierz, gryź po jajka, dobrze, jedziemy dalej, nie ma co się tam to. Ale ten Fizz zżukował go. I daj mi to.
Daj te kole, silne co się pić.
<laughs> Czekaj, idę po tego, po Fizza. No, tutaj martwy Braum jest, lol.
Bluzę boli, skurwys.
Dubi, dubi, duba. Dubi, dubi, duba. <laughs> Ojejku, idę się farmić.
6, 1, 6, komu AD carry po czym 40.
<laughs>
Stary, prawie tak mam najwięcej na mapie.
No stary, no. <laughs> Report my team. Halo, master się w ogóle, gdzie jest AD carry w lobby? Widzicie? Nie trzeba. To jest taka niepowtarzalna, w sensie nieporównywalna, co?
Lista AD carry. Nie co, pierdol chcesz? Śmieciu? Idź stąd. Nigdy ci nie wiem.
<laughs> Na co komu dziś? AD carry. No, no, report only Vayne. Report bot. Our bot for no meta champs. <laughs> Idę smoka ściupać solo. Napisz yes please. <laughs> Bot all. What? I like your magic. <laughs> No ja mówiłem, no.
Pozostać. Wow, wow, wow. Ja nie chcę umierać.
Ja tu robię smoka. I pomógłbyś. Tylko sobie umrę w sumie. Dubi, dubi, duba.
No, oni tu idą, stary, oni tu idą. Chodź, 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 chodź.
Zobaczą mój ślad. Dobra, nie zobaczą, bo zniknąłem. Come at me, brach.
Dawaj, chodź na wilki, chodź na wilki. No gdzie ty jesteś?
Nie.
Chodź tu.
Idę po Roa. A nie, już mam Roa, what the fuck? Czemu mam już Roa?
No nie, oni tu są, what the fuck.
No widzisz?
No weź niech tu podejdzie, ty.
O Jezu, no umrze <laughs> tak szybko. Ale zrób najpierw Q autoatak W.
Nie!
O Jezu, to będzie baba lala.
Wiem. Lich Power. Gdzie ona jest? Nikt nie przyjdzie bronić bota? No chodźcie.
<laughs> Chodźcie tu. O Jezu, no to poszli. Ale kiepsko. A my cały czas z Cube wchodzę bieganym. Podaj, dobrze. Dobrze. O Jezu! <laughs> Aż tak? Ej, stary pa.
Ciągnij go. I bum. I sayonara!
Bura, bura, bura. <laughs> Sayonara. <laughs> Dobrze. Ciekawe, czy tak coś by w diamencie działało.
Jakbyśmy grali, to easy.
No wie. <laughs> Tylko żeby nie byłby bardziej ogarnięty bot, ale late byłby i tak nasz. Dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak. Dobra, nie, nie, już, już nie.
<laughs> Nie, dobra.
Już nie. Ale teraz, teraz. Bum. Lol, ale śmiesznie to tak w inhibitor go walnąłem, ty.
No.
Dawaj. Dawaj na banana. O kurde, umieram. Nie trafił z ryby tak blisko. Dawaj, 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 dawaj. Pomóż, pomóż. Dzień dobry. <laughs> Ktoś jeszcze? Lecę tam. Ja tam idę.
Goń go!
Dubi, dubi, duba.
Co on ma? Szybciej!
Szybciej już nie mogę. Jest tam. <laughs> Jezu, legendary.
Jest.
<laughs> Dubi, dubi, duba.
Można creep?
O Jezu, wszystkich. No ten Fizz tam coś niby jeszcze jakieś tam ma, jakieś staty.
No.
Uwaga. Mam maskę. <laughs> Masz TP?
Nie, ale patrz to. Tyrydym.
Dawaj, no, patrzę itemy.
Dym, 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 dym. Dym.
O Jezu! <laughs> Takie tym, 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 tym.
I Doran.
<laughs> I pozamiatane.
I czy zabiję?
Dobrze, Doran. Doran Build jest zawsze dobry.
Q. Zadaje 500 obrażeń.
No.
Później kończę z W. Kolejne 400.
To chodź jeszcze Reda, wejdź. Tu.
Pędem!
Pędem. <laughs> O nie.
1 na 1, what the fuck.
Masz podanie, podanie.
Dzięki, przyjmuję. I piękny odbiór.
I kurde, jak wykończył pięknie główką. <laughs>
Kubko.
No tak jak Szpaku też mówi, chodź na mina lepiej, bo tutaj nudno coś.
Jeden. Idziemy. Od razu.
O Jezu, ale krzywo. Ja tam biegnę. O kurde, zaklinowałem się. Dobra, ty już do mnie dokończ. Dobrze. Dobrze. Dawaj.
Nic mi nie robić.
Dobrze. Idę Zalech. O Jezu. Czemu... O Jezu. Halo. <laughs> O Boże. <laughs> Reported.
Easy.
Właśnie to jest 4 na 5. Czego ty byś chciał?
Chuj.
Czego ty byś chciał?
Easy. Go breaker. O ty szmato.
Dobra, nadciągam. Idę. Idę, chłopaki. Idę. Idę. Sorry for feet. No nie ma problemów, no. Myślę. Mam ją. Mam ją. Mam ją.
Mam.
Maseczka power. O! Slow.
Zginie. <laughs>
Tutaj podał. <laughs> O Jezu. Dawaj na banana. O! Dziękuję za uwagę. Był ze mną Zalech.
Dzień dobry.
I <laughs> walić metę. Yo.